O co chodzi w Wielkim Poście? W rozmowie z księdzem Wojciechem Nowickim wyjaśnia ksiądz Michał Tomiak, duszpasterz akademicki.
Trzecia propozycja Kościoła na Wielki Post, no to jest to, co się zawiera w tej nazwie właściwie, czyli post.
Mhm.
Właściwie na czym polega post?
Wojciech, Pan Bóg potrzebuje twojego postu?
On nie.
On nie. <laughs> Czyli my.
Tak samo jak nie potrzebuje <laughs> moich modlitw.
No tak. On tego nie potrzebuje. My tego potrzebujemy, nie? I to myślę też warto sobie często uświadamiać. Ja mam wrażenie, że my często robimy coś dla Pana Boga cały czas, nie? A On naprawdę nie potrzebuje tego, nie? I post jest takim narzędziem, którego my potrzebujemy, nie? I myślę, że zwłaszcza dzisiaj, kiedy świat jest tak konsumpcyjny, tak nastawiony na dobra materialne, na to, co doczesne, my się od tego uzależniamy, my w tym pokładamy nadzieję i w tym momencie doskonałym narzędziem, żeby zweryfikować, na ile to jest już gdzieś, nie wiem, choroba, uzależnienie, świetnym narzędziem tu jest post. Nie? Bo post, oczywiście on ma duchową wartość, nie? To wynika ze Słowa Bożego i z nauczania Kościoła. Wierzymy, że można powiedzieć, post jest formą modlitwy, więc on ma ogromną wartość duchową i warto nadawać intencje, kiedy pościmy i po prostu potraktować jak modlitwę. Ale myślę, że świetnie jest wykorzystać post jako narzędzie, aby stać się wolnym od rzeczy materialnych, od posiadania, żeby tak naprawdę kujść ku uzdrowieniu. Nie? I teraz taki najprostszy przykład, tak? Ten słynny przykład z kawą. Nie? Często ludzie, albo ze słodkim. Ludzie mówią, nie jem słodkiego w Wielkim Poście, nie piję kawy w Wielkim Poście. Ja bardzo często zniechęcam do tego, żeby odpuścić, daj spokój, nie? To nie jest aż takie straszne. Ale weźmy ten przykład, nie? Ktoś ma problem, bo pije za dużo kawy i twierdzi, że uzależniony lub bardzo lubi słodkie i też z tego rodzą się problemy. Więc co? Więc przykładamy post do tych spraw, do kawy czy do słodkiego. No i zaczynamy trochę obserwować, nie? Jak reaguje. No kiedy zaczynam, powiedzmy, być nie do zniesienia dla bliźnich, <laughs> nerwowy, nie wiem, nie potrafię dosłownie tego przeżyć, to okazuje się, że to może być głęboka sprawa rzeczywiście, nie? I post mnie uczy tak naprawdę, no, najpierw diagnozuje właśnie, jak głęboki jest problem.
No i jednocześnie ja post też rozciągam na jakiś okres czasu, w tym momencie na 40 dni. No i uczę się być wolnym od tego, tak? To znaczy ja zaczynam decydować, czy sięgam po kawę, czy nie. Czy sięgam po słodkie, czy nie. Bo właśnie post uczy mnie tak naprawdę silnej woli gdzieś głębiej, nie?
No właśnie tak sobie pomyślałem o tym, że z postem wiąże się mocno to, co my w Kościele nazywamy wstrzemięźliwością, że człowiek potrafi być wstrzemięźliwy, to znaczy nie po wszystko musi sięgnąć, nawet jeśli to jest dobre.
Mhm.
I przychodzi mi tutaj do głowy ten fragment właśnie hymnu z godziny czytań na niedzielę. O poście właśnie. Ten czas przeżyjmy w skupieniu, krótsze niech będą rozmowy, skromniejsze nasze posiłki, więcej czuwania nad sobą.
No tak, dokładnie tak. No, geniusz, nie? To są starożytne hymny Kościoła, tak? To ja coraz bardziej odkrywam, wiesz, myśl Kościoła, tą starą myśl Kościoła. Ile tam jest treści, mądrości, jak to jest przemyślane, wypraktykowane.
Właśnie, że to, co podejmujemy, ostatecznie ma nas poprowadzić do tego, żebyśmy my faktycznie odzyskali trochę kontrolę nad sobą.
Tak, no wiesz, no stali się dojrzali i wolni wewnętrznie, nie?
Nie? Bo my
To nie jest jakaś praktyka, która ma nas dociążyć, tak? Niektórzy tak myślą, nie? Że ci chrześcijanie to są cierpiętnicy, że Pan Bóg ich tam dokręca w tym czasie.
sypią popiołem i biczują się.
Tak. <laughs> No, i robią to, wiesz, jako cel sam w sobie, nie? Nie. My stosujemy post, po pierwsze właśnie, bo w tym jest ogromna wartość duchowa, ale po drugie, żeby stać się dojrzałym, wolnym, jak powiedziałeś,
Odzyskać kontrolę nad sobą.
tak. Genialne to jest, nie? I moim zdaniem, zobacz dzisiaj, bo ja tu powiedziałem o tej kawie i o słodkim, ale zobacz, jak post można przyłożyć do technologii, do Facebooka, komputera, seriali, gier, jak można to przyłożyć do poszczenia wzroku, tak? Dzisiaj ogrom ludzi ma problem z obrazami nieczystymi, nie? I teraz właśnie spróbuję może tam zastosować post, nie? Mówię tutaj o takiej dobrej ascezie wzroku, nie? To ty masz kontrolować, na co patrzysz, co jakby pożerasz oczyma, przepraszam, nie? W cudzysłowie, przepraszam za to wyrażenie, ale przyłóż to do kwestii, nie wiem, zakupów, no cokolwiek, nie? Cokolwiek, gdzie masz problem z konsumpcją, nie? Do papierosów, alkoholu i sprawdź, czy ty masz kontrolę nad tym, czy jednak odwróciła się ta zasada i to, nie wiem, jakaś substancja, jakieś zachowanie, jakaś technologia, to ona dominuje nad tobą. Stajesz się wtedy niewolnikiem tych spraw, a post ma cię z tego wyleczyć. To jest genialne, nie? Ja jestem zakochany w tych filarach Wielkiego Postu, nie? I stąd potem się rodzą co? Post, postanowienia. Słowo postanowienie zawiera słowo post.
No i właśnie uruchamiam jakieś postanowienie, więc nie rób czegoś błahego. Jeśli nie masz problemu z tym słodkim i chcesz sobie schudnąć, to daj spokój, nie? Tylko przyłóż postanowienie do naprawdę problemu, który jest w twoim życiu.
A przede wszystkim zrób coś konkretnego.
Tak, konkret, konkret. Starczy, wiesz, blichtru, nie? <laughs>